Łysy, czemu jesteś taki chudy? Houdini, El Houdini. E, dobra, gdzie ja jestem? W ostatnich tygodniach Indie prześcignęły Chiny, stając się najludniejszym krajem na świecie. Pomimo że Chiny wciąż są największą fabryką świata, to starzejące się społeczeństwo i rosnące ceny siły roboczej mogłyby sugerować, że Indie przejmą koszulkę lidera. Zresztą już nie raz słyszałem opinię, że w dwa tysiące trzydziestym to Hindusi będą produkowali najwięcej na świecie. Czy aby na pewno? Przekonajmy się. Subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. Na przestrzeni ostatnich dekad szybka industrializacja w Chinach popchnęła dziesiątki milionów rolników do przeniesienia się ze wsi do miast. Praca w miastach oferowała lepszy zarobek i jakość życia. W ten sposób gospodarka Chin przekształciła się z rolniczej w produkcyjną. I dzisiaj odpowiada za jedną trzecią globalnej produkcji. To tyle, co Stany Zjednoczone, Niemcy i Japonia razem wzięte. W ciągu ostatnich czterdziestu lat siedemset siedemdziesiąt milionów Chińczyków zostało wyciągniętych z biedy, a roczny dochód od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku urósł, z, uwaga, z osiemdziesięciu dziewięciu dolarów na dwanaście tysięcy osiemset czternaście w ubiegłym roku. Ale wiele czynników wskazuje na to, że Chiny osiągnęły już szczyt rozwoju gospodarczego. Komunistyczna partia Chin od dawna obawiała się przeludnienia, dlatego od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku można było mieć tylko jedno dziecko. Ale po latach ograniczeń populacja Chin zmniejszyła się w bardzo szybkim tempie. W ostatnich latach Beijing starał się zwiększyć ilość narodzin poprzez ograniczenia aborcyjne i motywowanie rodzin do posiadania większej ilości dzieci. Hmm, w sumie chyba tak jak u nas. Wielu jednak sądzi, że Chiny zrobiły to zbyt późno i będzie fala niżu demograficznego. Indie za to mają masywny wzrost populacji i statystycznie coraz młodsze społeczeństwo. Jedna czwarta Hindusów to dzieci poniżej czternastego roku życia, gotowe za kilka lat wkroczyć na rynek pracy. Rynek technologiczny prężnie się rozwija, a ostatnio Indie prześcignęły Wielką Brytanię i stały się piątą największą ekonomią na świecie. Czy Indie mają przed sobą okres ekonomicznego boomu, a Chiny już go miały? Czy Indie staną się potęgą produkcyjną? Nie do końca. Może, może się mylę, może, może nie mam racji, ale nie sądzę. Indie mają przed sobą bardzo duże wyzwania. Tylko siedemdziesiąt cztery procent społeczeństwa potrafi czytać i pisać, w tym tylko sześćdziesiąt dwa procent kobiet. W Chinach to aż dziewięćdziesiąt siedem procent. Problemem Indii jest to, że ich ogromna populacja w rzeczywistości nie jest wyedukowana. Celem Indii nie jest więcej ludzi, wprost przeciwnie. Próbują ograniczyć swoją demografię, no ale nie wychodzi im to najlepiej. Czyli w Indiach jest dużo niewykwalifikowanych ludzi, a brakuje również wartościowych miejsc pracy. sześćdziesiąt procent zatrudnienia w Indiach to rolnictwo. Chiny potrafią dużo lepiej się zorganizować, mają wyedukowane społeczeństwo i potrafią zaprzęgnąć ludzi do wartościowej pracy. Nie mówiąc już o tym, że Chiny to gigant technologiczny. Indie do dwa tysiące trzydziestego Muszą stworzyć dziewięćdziesiąt milionów miejsc pracy, aby nie doprowadzić do załamania rynku. I to niekoniecznie będzie proste zadanie. Do tego w Indiach jest beznadziejna infrastruktura, zrujnowana kolej, zakorkowane drogi, nieefektywne lotniska. To zakłóca łańcuchy dostaw. Pomimo wielu opinii, że do dwa tysiące trzydziestego Indie będą największą gospodarką świata, wygląda na to, że musieliby wprowadzić masywne zmiany, aby konkurować z Chinami jak równy z równym i jakoś tego nie widzę. Subskrybuj, lajkuj, wspieraj kanał na Patronite. Nara!